Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pierogi z truskawkami. Potrzebować będziemy 3,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, szczyptę soli, szklankę ciepłej wody, 3 łyżki stopionego masła i składniki ciasta dokładnie zarabiamy, zostawiamy na 30 minut, aby ciasto odpoczęło. A tutaj mam pół kilograma truskawek, 2 łyżki mąki ziemniaczanej i 3 łyżki cukru. U mnie to jest cukier trzcinowy, ale może być cukier zwykły. Truskawki pokroję, drobno pokroję i oprószę mąką i cukrem. I będziemy mieli pierogi z truskawkami. Ciasto na pierogi zarobię i zostawię, aby odpoczęło pod przykryciem na 30 minut. Ciasto na pierogi musi być elastyczne. Ono nie może być twarde, ono musi być elastyczne. Już jest moje idealne. Wyrabiamy, przykrywamy i pozostawiamy, a w tym czasie pokroję truskawki. Ono jest bardzo elastyczne, mięciutkie, więc tak przygotowane ciasto pozostawiam, a truskawki kroję. Truskawki mam opłukane, osuszyłam i teraz pokroję. Truskawki już mam pokrojone, tak jak wspominałam, oprószam cukrem, mąką ziemniaczaną i mieszam. I truskawki mamy przygotowane. Ciasto odpoczęło. Ciasto zawsze trzymamy pod przykryciem. Ucinamy kawałek.
I ponownie przykrywamy i jest ciasto pod przykryciem. Zawsze musimy pamiętać o dodatkowej mące. Mąka jest potrzebna do oprószania maty. Dodatkowa mąka. W rondlu gotuję dużą ilość wody. Dodałam 3 łyżki tłuszczu. Tłuszcz ulubiony albo masło, jaki w domu używamy, taki dodajemy. Dosyć cienko ciasto wałkujemy i będziemy wycinać krążki. I na każdy krążek nakładamy oprószone truskawki w ten sposób i zwijamy. Starajmy się, aby tego nadzienia w tym było dosyć dużo. Składamy i formujemy pieroga. W ten sposób. Tutaj mi troszeczkę to musimy to zaciągnąć i tak wyglądają jeden pierożek. I tak zrobię z pozostałymi. Składamy na pół, dociskamy i mamy. Jeszcze robimy taką falbankę i będziemy gotować 3 minuty od wypłynięcia. Pierogi wrzucamy na wrzącą, osoloną wodę, gotujemy 3 minuty i później podajemy z masłem, z śmietaną. Ja uwielbiam ze śmietaną. I tak zrobię z pozostałymi truskawkami i ciastem. Składam i dociskam i formuję. Wrzucę na gotującą się wodę 3 minuty i truskawki. Pierogi z truskawkami mamy gotowe.
Fantastycznie smakują. Tak, i pierożki się gotują, a ja robię pozostałe. I tak pierwsze pierogi mamy ugotowane. Tak jak ja wspominałam, polewam śmietaną i posypuję cukrem. Ja posypuję cukrem trzcinowym, ale możemy również posypać zwykłym. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Pierogi z truskawkami. Tak zrobię z pozostałą częścią pierogów.